Siemaneczko widzowie, jeszcze na samym wstępie chciałem wam tutaj dodać, że e, pod filmikiem macie konkurs na sześćdziesiąt cztery fragmenty. Wymogiem jest zostawienie suba, lajka, e, dzwona, napisanie swój nick w komentarzu, no i oglądanie filmu do końca, bo to będziecie mieli hasło, które musicie sobie przepisać. E, no i co? No i to chyba tyle. Jeszcze, a, zapomniałem dodać, będziecie musieli mieć full perk dropu, żeby zarabiać tyle co ja, to jest taki jeden z ważniejszych wymogów. A resztę już poznacie w dalszej części tego filmu, także zapraszam do oglądania. Siemano! Tak, także widzowie, widzimy się tutaj na teście białej wełny na początku. Dobra, okej. No dużo zarabiamy, jest tutaj masno. O, zregenerowała się znowu. No, tak z chwili kopania już mam dwa tysiące. Myślę, że ten wynik robi wrażenie. Zaraz zobaczymy na zielone, jak to będzie działało, ten turbo drop. Okej, przyleciał to jakiś... O dobra, już chłopaki tutaj rozjebali. Dobra, i kopiemy. No, turbo drop to jest generalnie chyba najlepsza opcja na tym serwerze, tak wam powiem, więc w klanie tutaj inwestujcie. Im szybciej, tym lepiej. Dobra. Zaraz skończę to kopać, to polecimy jeszcze na słońce. I sprawdzimy, jak to tam działa. Także ten. Także tak to wygląda. No już z chwili kopania mam cztery tysiące, nie? cztery tysiące. To tak na hita zarabiam pięćdziesiąt sześćdziesiąt dolarów, tak widzę. Oj, robi, robi tutaj wrażenie ta suma. Dobra. No i co? No i dalej kopiemy, nie? Przyspieszone tempo wam widzowie tutaj chyba załączę i tyle. I widzimy się zaraz na zielonej wełnie. Widzimy się tutaj po rozkopaniu wełny, mamy dziesięć tysięcy na koncie. Polecimy teraz chyba na, na słoneczko. Także chodźcie tutaj ekipa. Dobra, a nie, na słońce jest dyma, to le lepiej, lepiej tutaj nie wlatywać, to nie pokażę wam testu zielonej wełny. To będziemy widzieć się zaraz. O, jeszcze jest tutaj kolejna biała wełna. To jeszcze jedną wykopiemy sobie. No i widzimy się też zaraz tutaj na podsumowaniu. Ile zarabiam z takich dwóch białych wełn. Dobra, także jesteśmy już po wykopaniu drugiej wełny, mamy dziewiętnaście tysięcy. Dodajemy tutaj jeszcze, że jest godzina dwudziesta, także wszystkie wełny są praktycznie zajęte, więc no i tak, ten wynik robi wrażenie. Także widzimy się teraz na zielonej wełnie. Dobra, jest. Dobra widzowie, jesteśmy tutaj na teście zielonej wełny. Sprawdzamy, jak tutaj działa.
No, podobnie dropi, ale jest chyba tutaj delikatna różnica. Także co, będziemy się widzieli, jak rozkopiemy już tutaj całą wełnę. Dobra, także widzowie, wykopałem już tutaj całą zieloną wełnę, zarobiłem prawie dziesięć koła, można powiedzieć. No, myślę, że wynik nie jest taki duży. E, myślę, że warto jest bardziej kopać tą białą wełnę, ponieważ no, no, ta zielona jest trochę przyhypowana. Na słońcu cały czas widzicie, są takie zwierzęta, które wchodzą, więc no moim zdaniem bardziej się opłaca białą wełnę kopać. No i co, jeszcze będziemy się widzieli na podsumowaniu na koniec odcinka, ile zarobię z tego turbo. Także do zobaczenia później. I... Dobra widzowie, także jesteśmy już tutaj na podsumowaniu. Zarobiliśmy przez cały turbo dropik sześćdziesiąt tysięcy, więc myślę, że to jest spora suma. No i że warto robić te nożyczki czternastki, klan turbo, bo tak naprawdę dzięki temu możemy sobie teraz na przykład kupić takiego e, rapeboksika. No, lub inne wartościowe itemy. Także róbcie klan turbo, jak są jakieś tutaj klany, liderzy klanów jakieś jak są tutaj na odcinku, to róbcie turbo. Dla graczy to róbcie nożyczki, najlepiej czternastki, bo, no bo między czternastką a piętnastką jest tak szczerze to mała różnica. Więc polecam, może te czternastki. No jeżeli komuś już tak naprawdę zależy, to może już te piętnastki kupić najlepiej z rynku, bo chyba teraz są w małej cenie. O, no już te czternastki widzicie. sto koła maksymalnie i macie taki dropik, nie? Myślę, że czternastki najlepiej się zaopatrzyć. No i co? Ja już dziękuję wam tutaj za ten odcineczek. Zostawcie suba, lajka i dzwona. I pod tym filmem robimy konkurs yy, na sześćdziesiąt cztery fragmenty. Yy, hasło to jest mm, Roxa on top. Także napiszcie sobie tutaj hasło, będziecie mieli na ekranie teraz. No i co? Dziękuję za oglądanie. Pozdro!